Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w taki symulator Yoshiego. Myślę, że w komentarzu przypnę Yoshiego, jego kanał, jak ktoś jeszcze nie zna, w co wątpię, bo Yoshi jest bardzo popularny. Też przypnę dwa kanały mojego kolegi Guliego. Jeden kanał Guli Plus, tam on nagrywa właśnie tą grę, a drugi taki inny po prostu. No i co, ja robię chyba cięcie i widzimy się, jak nazbieram już 1 500 000. Dobra widzowie, już prawie uzbierałem 1 500 000, nie zajęło to jakoś długo. Czyli będziemy mieli na jakieś 3 jajka. No i ostatni, no i mamy. Pójdę je sobie już otworzyć. Kibicujcie mi, żeby może jakimś fartem, cudem, żeby była legenda, bo legenda, jak może niektórzy jeszcze nie wiedzą, no ale legenda daje taki enchant jakiś. Nie, na przykład moja stara dawała plus 5 expa, ale była słaba, no i ją usunąłem. Mówię oczywiście o tych trzech jajkach, bo on nas stać, bo mam 1 500 000. Czyli spróbujmy. Pierwsze, no najgorszy. Kolejny pingwin, ale proszę, ten chociaż 9%. No nie. No naprawdę, no ja mam aż takiego pecha. No naprawdę, no. Bez kitu. Nie wiem, chociaż spróbujmy na 80% zrobić tego na silver, tego pingwina. A jak się nie uda, to ja w tą grę nie gram więcej. Tylko muszę ściągnąć. No i dobra, spróbujmy. Dobrze. Już myślałem, że się nie uda. No 3, no 3 1, no. Nawet git pet, ale mogłoby być lepiej. A co tam jeszcze? W sumie nazbieram jeszcze te 500 tysięcy, będzie dłuższy odcinek. Dobra widzowie, uzbieraliśmy już 500 tysięcy na jajko. I błagam, chociaż ten, nie, ten wilk za 9%, błagam. No nie. No on jest dobry. Ej, on daje 1,5, no okej. Spróbujemy jeszcze tą fokę przerobić na golda i na tym się odcinek skończy. Jeszcze przypomnę, żeby zostawić łapkę w górę, subika, no i wbić, nie wiem, do komentarza, znaczy, no do komentarza wbić i tam na kanał Guliego. Tutaj jakby ktoś jeszcze nie wiedział, jest tajne przejście, ale ja mam jeszcze za niski level, 10 dopiero. Level 10, anon. <laughs> Kto wie, o co chodzi, no to pisze beczka.
Dobra. Myślę, że na tym można by było zakończyć odcinek. Jak ktoś wie w ogóle, o co z tym chodzi, to fajnie by było, jakby mi powiedział. Bo nie wiem, czemu tu jest wielka kłódka, ale dobra. Ale dobra. <clears throat> Teraz jak to przerobimy na silver, no to potem już się kończy odcinek. No i dobra, czy zrobi się? No, porażka. No to do następnego.